Siemano widzowie, ogromne spadeczki na rynku Steam. Co tu się dzieje? No, skrzynia załamania do trzech dwadzieścia spadła. Jestem trochę chorawy, więc sorry. trzy dwadzieścia to jest tyle co nic. Tak naprawdę to ona dwa dni, nie no, dobra, nie dwa dni temu, osiemnastego, dziewiętnastego chodziła jeszcze po pięć z kawałkiem, a teraz po trzy dwadzieścia pięć. I to nie tylko ona tak spadła, tylko większość itemów na rynku. Jest to, zaraz wam powiem, czym spowodowane dokładniej, ale naprawdę jest to nawet dobry moment do zakupów, nie będę oszukiwać, ale zaraz sobie o tym głębiej pogadamy. Jeszcze sponsor odcinka, jakim jest SkinsMonkey, link do strony w opisie. Tutaj macie darmowe pięć dolarów z kodem ELzard, macie przy wymianie pięć, pięć dolarków bonusu. E, wymiana się zalicza od dziesięciu dolarów do stu dolarów i przy stu dolarach macie pięć euro zniżki przy wymianie. Plus do tego przy doładowaniu na stronkę z moim kodem macie trzydzieści pięć procent do wpłaty, czyli wpłacacie sto euro, macie trzydzieści pięć euro za darmo i strona nie wlicza naklejek, czyli możecie sobie wyjąć fajne crafty i one nie wliczają, jakby nie wliczają e, ceny e, naklejek. Plus do tego jest konkurs na Keydropie i przypominam jeszcze o konkursie M cztery jeden S na moim Discordzie, na Guardiana, każde doładowanie z kodem ELzard to jeden ticket. No i przechodząc już do skrzyń, mamy legendarne spadki. Mm, <clears throat> przepraszam was, ale jest naprawdę, trochę się rozchorowałem. Jeżeli chodzi o skrzynię ukąszenia węża, jest to chyba najbardziej zanotowany spadek tutaj, z tego co widzę, z pięciu ziko. Aktualnie kosztuje dwa pięćdziesiąt, połowę ceny i tak szczerze, myślę, czy nie dokupić i chyba sobie zam- złożę zamówienia, bo no nie oszukujmy się, złoto dwa czterdzieści sześć aktualnie mogę kupić. Możliwe, że cena lekko odbiła już w dzień, ale nie jestem pewny, ale inwestycja złoto, tak szczerze mówiąc, i wszystkie skrzynki, wszystkie skrzyneczki, zobaczcie to, kolejna skrzynia klacz. No i dobra, przechodząc do czego, czym jest to spowodowane? Przede wszystkim, moim zdaniem składają się tam dwa elementy. Pierwszym jest e, po prostu wyprzedawanie się z inwestycji e, przed e, majorem e, i sprzedawanie po prostu skrzynek. E, I drugą sprawą, moim zdaniem, jest e, znudzenie się rynkiem, czyli, czyli co? Aktualnie na rynku jest taki zastój od, no nie wiem, od półtorej tygodnia, może od dwóch nawet, jakoś tak, jest, są dosyć nudy na rynku, no nic się nie dzieje, nie oszukujmy się. I tym też to może jest związane, że ludzie właśnie sprzedają swoje e, inwestycje. I generalnie jest to dobry moment do zakupu moim zdaniem, bo ceny są no, dosyć niskie, nie oszukujmy się. Jak jeszcze trochę spadną, to aż tak strasznie was to nie zaboli, a wiecie, ryzy- ryzykujecie, a potem wam urośnie i sobie już nie kupicie. Tak naprawdę to no chyba każda, każda chyba skrzynia. O, no oprócz karnetowych, ale o nich zamierzam też nagrać film, bo karnetowe skrzynie są bardzo ciekawe moim zdaniem. I moim zdaniem to jest naprawdę dobra inwestycja. Ale to zaraz pogadamy o karnetowych. Znaczy, w sumie teraz nie będę się rozpowiadać o agentowych, ale bardziej sobie pogadamy o zwykłych skrzyniach. Jeżeli ja bym miał się coś do zakupu przy, przykładać, pomyślałbym na pewno nad załamania, bo bardzo spadła, nad klaczem, ukąszenia, pryzmatami. Bardzo nad pryzmatami. Pryzmat jedyneczka trzy dwadzieścia kosztuje. No nie, no nie jest to naprawdę niska cena, nie? Tak szczerze. Skrzynka, która już nie ma w dropu, wiadomo jak skrzynie działają. Skrzynie sobie rosną w long termie, więc naprawdę jest to spoko cena, tak szczerze, do zakupu. Jak ktoś chce sobie kupić skrzynię, a aktualnie, Polecam, ja mu polecam, tak serio. E, jak coś jeszcze trochę spada, to nie ma co się przejmować, no nie? No skrzynki to jest wiadomo, bardziej taki long term. Chociaż ostatnim czasem skrzynki nas nauczyły, że skrzynie to niekoniecznie jest e, long term, a może nawet je na short terma trzymać, nie? Z takimi wzrostami, więc jest to naprawdę e, git sprawka. Czy jeszcze mamy jakieś legendarne spadki? No, na, na te najtańsze tak najfajniej zadziałały, że naprawdę można fajnie zainwestować w nie teraz. Pieniążki. Ja C S dwadzieścia nie lubię. Cienia też duży spadek. I cienia bardzo fajnie to wygląda, nie? No zobaczcie, cztery pięćdziesiąt, tylko te kosy i nieszczęsne, nie? Ale czerwone skiny topeczka, różowe też zajebiste, jeżeli chodzi o skrzynię cienia. No fajnie to wygląda, nie? Teraz tylko obserwuję, co się będzie działo na dniach. Mi się wydaje, że to jest kwestia dwóch dni odbije, albo nawet zaraz. Pewnie jak to oglądacie, już mo może mogło nawet odbić, no, no nie wiadomo, tak szczerze. E, ale na pewno nie będzie taki super długi spadek. Chociaż może się mylę, nie wiem, zobaczymy. To wszystko zależy od paniki ludzi, tego się nie da tak naprawdę przewidzieć. Znaczy, można to przewidzieć, ale ciężko, no nie? Tak mówiąc szczerze wam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na dniach. No ja jestem pozytywnie nastawiony e, i o, oczekuję od dużych odbitek i pewnie takie też się pojawią na przestrzeni jakiegoś tam czasu, tygodnia nawet bym obstawiał. Więc no jest dosyć szybki czas. No i co widzowie, piszcie swoje opinie w komentarzach, czy coś zakupujecie, bo w sumie to ciekawe, jakie skrzynki, jak już, czy coś innego macie w planach, bo niektóre naklejki też pospadały, ale teraz głównie się wypowiadam właśnie o e, skrzyniach, bo to, to ciekawy temat, e, plus dużo osób, wiadomo, jest zainteresowane skrzyniami. No i co, to było na tyle widzowie, trzymajcie się, miłego dzionka, cześć, cześć.